Dotyczące tego, co w prognozie pogody będzie działo się w kolejnych dniach, bo jest szansa na słońce i wysoką temperaturę. Milena Rostkowska Galant, dzień dobry. Ale zaczynamy od aktualnej sytuacji. Chmur sporo, ale i przejaśnienia się pojawiają, a na północnym wschodzie w rejonie Olsztyna, w Białymstoku, w Krakowie i w Zakopanem nawet rozpogodzenia. Pada w rejonie Rzeszowa, a temperatura od 8 do 17 stopni. Gdańsk i rejon Zatoki Gdańskiej, tam jeszcze niewykluczone mgły. Ciśnienie niskie, 999 hektopaskali, ale ono w ciągu dnia nieco wzrośnie. A tak, nad naszym krajem będą dziś wędrowały chmury. No i widać, że dwie porcje chmur nad naszym krajem, jedna na południu i południowym wschodzie, druga na północy i północnym zachodzie. W ciągu dnia one będą zwiększać swój obszar działania, a pas rozpogodzeń będzie coraz węższy. No i w drugiej części dnia padać może już prawie w całym kraju, ale uwaga, to opady o charakterze przelotnym. Natomiast w rejonie Zakopanego, Lublina i w Suwałkach niewykluczone burze. Padać nie powinno w rejonie Białegostoku oraz Warszawy, a temperatura do 25 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, w czasie burz powieje nieco mocniej. A już teraz kolejne dni, no i tu od razu widać, aż mi się chciało powiedzieć światełko w tunelu, bo ostatnie dni nie rozpieszczały tych, którzy są na urlopach, tych, którzy mają wakacje, a sobota na zachodzie nareszcie słoneczna i ciepła, tu do 28 stopni. Poza tym pojawią się burze. Natomiast niedziela z burzami już tylko na wschodzie. Temperatura jeszcze wyższa, bo do 31 stopni. W poniedziałek do 32 stopni w głębi kraju. Na północy burze, na południowym zachodzie deszcz. We wtorek w całym kraju będzie padać. Natomiast środa z deszczem tylko na północnym wschodzie. Temperatura od 25 do 29 stopni. Sprawdźmy jeszcze jakość powietrza, a ta jest bardzo dobra i dobra tu, gdzie na naszej mapie jasny odcień zieleni. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.